Odpowiedzi na pytanie, jak to właściwie działa, jak ten niezwykle skomplikowany system mięśniowo-kostny zachowuje się podczas choćby tak nieskomplikowanej pracy jak przysiad czy chodzenie. No i w tym celu trzeba użyć niemalże najmądrzejszych rzeczy, jakie człowiek jest w stanie w tej dziedzinie wymyślić. Ta linijka biegnąca od biodra do stopy to goniometr, urządzenie pozwalające zmierzyć kąt ugięcia w tym przypadku stawu kolanowego. Przysiad, uwaga, siedemset osiemset mniej więcej miliwoltów, to znaczy osiemdziesiąt kilka stopni ugięcia stawu kolanowego podczas takiego przysiadu. Ale to oczywiście informacja ledwie szczątkowa o tym, jak działa tak skomplikowany system. Próba zdobycia kolejnej. Na nodze trzy elektrody. Z przodu na mięśniu prostym uda, z tyłu na mięśniu dwugłowym i wreszcie trzecia na tak zwanym brzuścu mięśnia łydki. Tylko trzy mięśnie, a ileż kłopotów samych technicznych. Skórę trzeba nie tylko ogolić, ale dosłownie papierem ściernym zetrzeć ją bardzo mocno, żeby nic nie przeszkadzało i nie zakłócało tych mikroskopijnych prądów rzędów miliwolta. Teraz te mikroskopijne prądy trafiają do specjalnej aparatury, tu wzmocnione kilka tysięcy razy rysują obraz. Trzy kanały i zapis na specjalnym papierze faz ruchu poszczególnych tych trzech badanych mięśni. Widać to doskonale, że w miejsce linii prostej pojawiają się takie wysoko biegnące czarne kreski. Nie tylko siła działania mięśni, ale też czas włączania się poszczególnych mięśni, tych trzech, na przykład podczas czegoś takiego, co imituje bieg. I dopiero tutaj widać, że zebraliśmy raptem trzy informacje. A ileż ich jeszcze pozostało? Przecież mięśni jest w takim urządzeniu jak kończyna ponad kilkadziesiąt.
Jest gotów. Uwaga. Na razie powolutku, to jest spacerek. Mięśnie pracują minimalnie, szybkość rośnie. pięć kilometrów na godzinę. O, zdrowe tempo. sześć, osiem, dziesięć. Musi biec. Wysiłek może rosnąć. Powolutku kąt, pod którym porusza się, narasta. Był przed chwilą w okolicach dziesięciu procent, w tej chwili przechyla się w stronę piętnastu, za chwilę będzie w okolicach dwudziestu. Przy czym cały czas wysiłek jest kontrolowany poprzez analizę gazów, którymi ten człowiek oddycha. Istotny jest w tym przypadku zarówno bezpośredni pomiar tętna, jak też ilość wdychanego powietrza w litrach na minutę, jak też bezpośrednio zużywanego, zużywanego w jednostce czasu tlenu i wydychanego dwutlenku węgla, bo przecież to są metody pomiaru energetyki organizmu.
Wysiłek trwa. Tętno sto pięćdziesiąt. Na minutę normalny człowiek zużywa w okolicach czterdziestu czterech mililitrów yy, tlenu. Zawodnik w okolicach siedemdziesięciu, a dobry, dobry trening jest w stanie podnieść tę możliwość przyswajania tlenu, a więc energii z otoczenia, nawet no, od dwudziestu do trzydziestu procent. Koniec próby. Podczas całej próby na bieżąco, na bieżąco był podłączony do aparatury, był w sposób komputerowy testowany. I tutaj znów odrobina informacji, odrobina zamiany w liczb, możliwości jego organizmu współgrania z gazowym otoczeniem znów przestała być tajemnicą.
Coraz głębiej, nie tylko w palec, ale w to, co nazywa się fizjologią. Niestety ten wyczynowy sport wymaga wkraczania w pewne tajemnice organizmu ludzkiego, a właściwie w pewne bariery, które organizm sam stworzył, żeby nie dochodziło do takich nadmiernych przeciążeń, ale właśnie one są treścią wyczynowego sportu i pytanie, jak te granice znaleźć. Na przykład w taki sposób, przed próbą bardzo potężnego wysiłku, pobranie krwi i analiza tak zwanej równowagi kwasowo-zasadowej, która informuje o tym, jaka jest, jakie jest P H krwi, jaka jest ilość tlenu, dwutlenku węgla. I w tym momencie, uwaga, start piętnastosekundowej próby na specjalnym cykloergometrze przy bardzo dużym cztero i pół kilogramowym obciążeniu proporcjonalnym do wagi ciała. I zasada, maksymalny wysiłek. Ile tylko można w tych piętnastu sekundach dać z siebie. Stop! Koniec próby. Prawdziwi sportowcy przeprowadzają tę próbę przez trzydzieści sekund. Zdarza się, że po, za-, po jej zakończeniu mdleją. Bo rzeczywiście przeciążenia są ogromne. Tutaj już nie ma właściwie żadnych zapasów sił. Wyniki pierwszego badania: P H siedem trzydzieści trzy, tlen siedemdziesiąt trzy i cztery dziesiąte milimetra słupa rtęci, C O dwa trzydzieści dwa i pięć, C O trzy szesnaście i pół i tak zwany niedobór zasad minus siedem. Już wysoki, dlatego że cały czas coś jednak, jakieś ćwiczenia fizyczne, choćby ten przeskok przez płot. I teraz dopiero te wyniki nabiorą jakiegoś większego znaczenia, kiedy wprowadzimy do aparatu próbkę krwi pobraną po wysiłku i porównamy te dwa wyniki. I ponowne pobranie krwi. Tym razem, choć oczywiście tego nie widać, należy się spodziewać, że organizm tę barierę przekroczył i że ta krew, jej skład chemiczny, jej równowaga kwasowo-zasadowa będzie radykalnie odmienna od tej, którą miał pacjent przed wysiłkiem.
No i wyniki drugiego pomiaru. P H siedem dwadzieścia siedem. P H spadło, ale to znaczy, że zakwaszenie organizmu wzrosło, więc jego wydolność spadła. No i drugi parametr najistotniejszy w tym wszystkim, czyli niedobór zasad, minus jedenaście i dwa, a był minus siedem i pół. Czyli wydolność organizmu po tej próbie spadła znacznie. O ile to by trzeba przeprowadzić porównawcze badania, specjalne tabele. W przypadku sportowców określa się to bardzo precyzyjnie. W każdym razie te, to wnikanie w fizjologię krwi jest tutaj wskaźnikiem tego, jakie bariery po prostu stawia organizm.
Prostota wydaje się tutaj niesamowita. Stoi się po prostu i nachyleniem ciała, balansowaniem, no, decyduje się o utrzymaniu plamki ekranu oscyloskopu, tego kółka na ekranie oscyloskopu w odpowiednim miejscu. Choć tak naprawdę to jest to reakcja z pewnym programem komputerowym. Ten program odchyla kółeczko i człowiek musi własnym nachyleniem ciała, zmianą, zmianą obciążenia jednej nogi bądź drugiej, sprowadzić wszystko do zera, a komputer analizuje, analizuje jak szybko to robi, ocenia jakość i w efekcie powstaje obraz możliwości psychomotorycznych tego człowieka, nie tylko reakcji mięśniowych, ale reakcji na postrzeganie, transmisji sygnałów do odpowiednich grup mięśniowych. No i to wszystko, co określa się prostym mianem koordynacja ruchów, a tak naprawdę jest dość skomplikowanym systemem gry układu nerwowego z układem mięśniowym, tu ma mieć znowu szansę na obiektywizację. Niby proste, a jednak, a jednak do tego wszystkiego trzeba było wymyśleć dość skomplikowaną podłogę z, ze zmysłem czucia, cztery piezometry reagujące na naciski i to oceniające te naciski bardzo dokładnie. Efekt jest oczywiście w dalszym ciągu tylko wynikiem pewnej gry komputerowej, ale znów z możliwości człowieka, które wydawały się możliwościami tylko do określenia na oko, ma się szansę otrzymać obraz obiektywny.
Uwaga, krótkie szkolenie. Najpierw słuchawki na uszy. Po usłyszeniu tonu niskiego, czarny przycisk po lewej stronie, ton wysoki, czarny przycisk po prawej stronie, tak. Żółte światło, lewa stopa, lewa stopa, żółte światło, prawa stopa. I kolejno jak zapalają się poszczególne lampki, na przykład żółta, to żółty przycisk. Lampka zielona, zielony przycisk. I tak czterdzieści pięć bodźców. Uwaga, jesteś gotów?
Tak.
Uwaga, start. I to jest sposób chwycenia, zbadania, a właściwie zmierzenia tego, co wydaje się najbardziej nieuchwytne. Pewnych czynników psychomotorycznych, połączenia sprawności fizycznej z odpornością psychiczną, szybkością czasu reakcji, tego, co popularnie nazywa się refleksem, właśnie to jeden z podstawowych parametrów mierzonych w czasie takiej próby, czas reakcji, a także niezwykle skomplikowany proces psychofizyczny, jakim jest koordynacja ruchowa pomiędzy tym, co widzimy, a tym, co wykonują kończyny. Koordynacja wzroku, słuchu, szybkości ruchów wykonywanych ręką, nogą.
Aparatura jest bezlitosna, liczy wszystko, każdy błąd, każdą niedokładność, każde spóźnienie czasu reakcji i oczywiście łączny czas tego wszystkiego. czterdzieści pięć bodźców i zaprogramowane półtorej sekundy czasu na wykonanie właściwego ruchu. To oczywiście warunki próby dla amatora, dla sportowca ten i koniec próby. Łączny czas reakcji trzydzieści cztery i dwie dziesiąte sekundy. Ilość prawidłowych reakcji czterdzieści cztery. No bardzo dobry wynik, ale w sumie warunki próby były dosyć łagodne. Normalnie ten czas, przed, który jest do wyłączenia odpowiedniego przycisku, jest znacznie krótszy. W sumie próba zbadania czynników praktycznie zupełnie dotąd niepoznanych.
Jedynka bez sternika. Dystans? A, oczywiście na zamówienie, tu powiedzmy tysiąc metrów. Wszystko niemal tak jak naprawdę, z tym, że na sucho, to znaczy brak wody. Wiosło połączone dziwnym systemem linek z urządzeniem, które nadaje mu opór. Opór, który można regulować. Oprócz tego wiosło wyposażone w czujniki tensometryczne mierzące siłę, z jaką wioślarz działa właśnie na ten przedmiot. To wszystko to jest sztuka symulacji pewnego stanowiska, no powiedzmy stanowiska pracy. Przy czym tutaj no, sam, sam wioślarz poddany jest działaniom jeszcze łagodnym. On pracuje, ale tak naprawdę podczas pełnego testu jego oddech, jego fizjologia także by pod, poddana była kontroli. I na tym przecież między innymi podlega zdobycie pełni informacji o tym, jak po pierwsze można wymodelować stanowisko pracy, a po drugie, jak winien być przeprowadzany trening samego człowieka, by jego możliwości wyciągnąć do maksimum.
Na pomoście sztanga o gigantycznym ciężarze trzydziestu kilogramów. Trzecia próba, podrzut. Uwaga. Koncentracja. No tak, jeszcze jeden drobny szczegół. Trzeba włączyć lampkę, bo rzecz jasna nie idzie o to, ile uda się kilogramów tutaj podnieść, ale o to, w jaki sposób na przykład obiektywizować taką rzecz jak ruch sztangi, gryfa, który unosi się podczas prawdziwych zawodów do góry. I do tego celu służy urządzenie, czy właściwie metoda zwana chronocyklogramem. Przed aparatem fotograficznym albo kamerą wirująca migawka, która pozwala zarejestrować na jednej klatce błony fotograficznej szereg faz ruchu.
Ten przedziwny ekran filmowy i projektor to jeszcze jeden sposób, żeby prócz fizjologii, psychiki człowieka uchwycić to, czego normalnie okiem nie widać. Ruch. I zatrzymać go, zanalizować klatka po filmowej klatce, elektronicznym piórem wprowadzić dane do komputera i potem przy pomocy potężnych elektronicznych urządzeń zanalizować to językiem matematyki. Tak to wygląda w teorii i można by sobie powiedzieć, skoro tak potrafimy, to oczywiście potrafimy wszystko, programować wyniki, programować człowieka, tymczasem jest to absolutnie nieprawda. Do pewnego stopnia jest to wszystko możliwe, natomiast te rzeczy wielkie naprawdę, które się w sporcie dzieją, takie jak chociażby skok Beamona, czy y, skoki Fosbury'ego, czy wielkie naprawdę wydarzenia, które popychały ten sport naprzód, brały się z jeszcze czegoś innego. I to było w sporcie piękne i jest jeszcze niekiedy. Natomiast kiedy pojawiają się komputery, obliczenia, beznamiętne y, ociosywanie człowieka i dopasowywanie go do wyniku, rzecz staje się straszna. Sport traci absolutnie wszystko to, czym naprawdę fascynował ludzi.
No ja nie jestem taki przekonany oczywiście, bo to jest tylko problem użycia tego, co pokazywaliśmy, do pewnych celów, które może już nawet nie są pozasportowe, ale tak naprawdę przecież po raz pierwszy umiejętność jak gdyby sparametryzowania człowieka, poznania jego możliwości maksymalnych, które w wielu przypadkach tutaj są na tym pierwszym planie. To jest umiejętność często na wagę złota, wiesz, myśmy tutaj akurat mówili o sporcie, ale przecież z takich rzeczy się korzysta. Dlaczego nikt nie ma wątpliwości, że podobnie bada się kosmonautów, podobnie bada się ludzi, którzy w swoim zawodzie często ocierają się o granice możliwości organizmu? Przecież z takich właśnie wyników również informacja jest. Ale najważniejsze, jak mi się wydaje, to nawet biorąc pod uwagę ten wyczyn, szansę maksymalnych możliwości organizmu ludzkiego, no przecież dobrze jest wreszcie wiedzieć, jakie one są. Mało tego, można wreszcie pokusić się o to, że sport będzie naprawdę obiektywny. To znaczy, no, przed chwilą analizowaliśmy właśnie, prawda, i tak, ale przecież informacje z tamtego zestawu filmowego trafiają do urządzenia komputerowego, są prze... Jest takie obrzydliwe, niepolskie słowo, przedygitalizowane, prawda, przepisane na numery. I z tych numerów powstaje pewien model matematyczny, który potrafimy obrabiać. I pewne informacje co do tego, czy działo się dobrze, czy źle, statystyczne i inne, mamy niejako, no, już w ręku. Jeszcze z danych naturalnych. Ale przecież zamiast komputerów tego typu można użyć... O, wygląda to Wygląda to trochę jak maszyneria nie z tego wieku, bo to są takie plątaniny przewodów, ale jest to jeden z potężniejszych komputerów analogowych. Maszyna do rozwiązywania równań różniczkowych. Świat matematyki. Tu się układa tę matematykę w postać równań, które mają jeden tytuł. Skok o tyczce. O, i tam na ekraniku oscyloskopu środek ciężkości zawodnika, zawodnika matematycznego.